Marcin, mam pytanie.
Jedziesz.
Dlaczego obchodzi się święto Trzech Króli?
Ale co masz na myśli?
No dlaczego nazywa się ich królami, daje się im sztuczne imiona, stawia się ich w stajence, skoro Pismo Święte inną historię przedstawia?
Wiesz co, najlepiej otwórzmy po prostu Pismo Święte, Ewangelia według świętego Mateusza, drugi rozdział.
No, dawaj.
Czytamy. Gdy Jezus urodził się w Betlejem w Judei, za rządów króla Heroda, do Jerozolimy przybyli mędrcy ze wschodu.
No właśnie, mędrcy ze wschodu. I tam użyte słowo w oryginale to magoi, które jest tłumaczone na magowie, astrologowie, mędrcy właśnie, no ale nigdy nie królowie. No.
Czytamy dalej.
Dobra.
Dowiadywali się oni, gdzie jest ten nowonarodzony król żydowski.
No właśnie, oni się dowiadywali o króla i tu użyte słowo króla jest Bazileos. Więc mamy jasne rozgraniczenie, że to byli magoi, a pytali o Bazileos, czyli o króla.
Wiesz co, masz rację, bo w wielu miejscach Pisma to słowo Bazileos się powtarza i zawsze dotyczy króla.
No właśnie, więc jest jasne rozgraniczenie.
Czytajmy dalej.
Mhm.
Bo zobaczyliśmy wschód jego gwiazdy i przybyliśmy złożyć mu hołd.
Tak, no i nie ma powiedziane, ilu ich było. Nie? Przyszliśmy złożyć mu hołd.
Wiesz co, no wskazane jest, że to jest liczba mnoga, więc mogło być ich więcej niż jeden.
No, musiało być ich więcej niż jeden, tak, ale tak.
Mogło to być 2, 3, 5. Nie wiemy.
Tak. No to, że złożyli trzy podarki, to fakt, ale nie oznacza to, nie jest to jednoznaczne, że było ich trzech, nie? Nie ma też ani jednego imienia wymienionego, nie?
Pytanie, czy to nie jest celowy zabieg? Może autor chciał wskazać na coś innego.
Autora.
Nie ma użytych imion, mamy tylko słowa magoi, magoi ze wschodu, czyli mędrcy. Może było skierowany autor bardziej na serca ludzi poszukujących, ich postawę taką.
Postawę ich, tak. No a ty, widzu, co o tym myślisz? To co? Jeszcze dalej czytamy?
Poczytajmy. Na widok gwiazdy na tym położeniu ogarnęła ich wielka radość. Weszli zatem do domu, spotkali tam dziecko wraz z jego matką Marią, upadli przed nim w pokłonie, a następnie wyjęli swe skarby.
No właśnie. Weszli do domu, nie? Weszli do domu i ojkian jest słowo na dom, fatne jest na ten żłóbek, tą stajenkę. Kiedy Bóg objawia się pastuszkom i mówi, znakiem dla was będzie dziecię położone w żłobie, no to właśnie jest fatne. Kiedy Maria z Józefem nie mają miejsc, nie było dla nich miejsca w domu, czyli w ojkian, poszli do fatne. Czyli tu jest jasne rozgraniczenie, w którym momencie było fatne, gdzie ojkian, prawda?
Tak.
No i a tu oni weszli do domu, nie do fatne. Nie? Więc my ich stawiamy w stajence, a oni nie przyszli do stajenki. To było dużo później, kiedy oni przyszli, nie? Może to nie jest takie istotne, czy to była stajenka, czy nie, no ale chodzi mi o sam fakt, że historia mówi coś innego, więc może na coś innego warto zwrócić uwagę.
I już wiem, dlaczego zapytałeś mnie dzisiaj o to, dlaczego obchodzimy to święto.
No.
Ta tradycja, którą wyznajemy często, ona nie jest współmierna do tego, co mówi Pismo Święte.
Z rzeczywistością i może nie dotykamy wtedy sedna.
Jest pewna kolizja i nie dotykamy sedna sprawy.
No właśnie, i może tak być, że kiedy przebijemy się przez ten kożuch tradycji, zajrzymy do oryginału, zaczniemy wyszukiwać, to będziemy tak ci mędrcy, którzy poszukiwali, oni nie byli arcykapłanami, tak?
Piotr.
To byli zwykli ludzie.
Tak, właśnie. U Heroda, Herod wzywa arcykapłanów swoich, wzywa też uczonych w piśmie żydowskich.
Tak.
Niestety oni nie potrafią, tak jak mędrcy, być poszukujący, którzy...
Mędrcy. No właśnie, Herod wysyła mędrców, to idźcie, dowiedzcie się, gdzie się urodzi i przyjdźcie mi powiedzieć, bo jego arcykapłani, jego uczeni w piśmie, tak, mędrcy mieli.
Oni mieli objawienie z gwiazdą. Tak.
Tak, więc tak samo moglibyśmy obchodzić święto, nie wiem, Trzech Pastuszków, nie?
No tak, pastuszkowie mieli szybko wizję, brali w tym udział i od razu udali się do Pana Jezusa.
Więc dobrze, że mamy takie święto, że możemy zagłębić się w te wszystkie historie, ale powinniśmy chyba świętować bardziej narodziny Jezusa i to, kto do Niego przyszedł, kogo Jezus wzywa, nie?
I postawa, serce, poszukiwanie.
Poszukiwanie.
Cały czas to się dzieje.
Tak jest. Każdy może poszukiwać, każdy człowiek powinien poszukiwać i Bóg przychodzi do tych, którzy Go poszukują. Wcale nie do monarchy, wcale nie do króla, wcale nie do arcykapłana. Jeżeli oczywiście on poszukuje, jego serce jest szczere, to i do niego.
Tym bardziej, że czasy wcale się nie różnią od tych poprzednich, bo też oczekujemy przyjścia Pańskiego.
Tak jest. I może niekoniecznie znowu ci arcykapłani będą pierwsi, nie? Bo pierwsi będą ostatnimi, a ostatni pierwszymi. I może się okazać, że zwykli ludzie, czy ci, którzy nie zasiadają w zamkach, w kościołach, czy w takich budynkach eleganckich, tylko właśnie zwykli ludzie, zwykli mędrcy, czyli poszukiwacze, znajdą Boga.
Tak jest.
Jak ty chcesz spojrzeć na Boga nie przez pryzmat religii, tak jak my, nie przez pryzmat tradycji, jakiejkolwiek religii, tylko po prostu przez Słowo Boże. To zapraszamy Cię na nasze spotkania Trzeźwiąca Filiżanka. Trzeźwiejemy z fałszywych poglądów na temat Boga. Zapraszamy, wbijaj, czwartki 13:30.
Skwer w Olkuszu. Mamy tam fajne miejsce, piekarnia, albo możemy na zewnątrz, jak jest dobra pogoda.
Tak jest. A jak jeszcze nie jest twój czas, żeby przyjść pogadać, to możesz napisać, chętnie podyskutujemy, może zarzucisz jakiś temat, nad którym się pochylimy, który rozwiążemy, na jakiś problem, który cię drażni, na przykład kiedy ktoś mówi o Bogu, a ty myślisz wtedy, ale jaki Bóg, skoro to i to i to i to. Bo nie zawsze to, co ktoś zaświadcza o nim, jest prawdą o nim. To już nieraz poruszaliśmy i może poruszymy w kolejnym filmiku, także oglądajcie nas.
Tak.
Pozdrawiamy serdecznie.
Zapraszamy.
Tak jest, zapraszam.